I zapraszam Skorpiony. Witam Was w maju. Pierwsza karta, która się pokazała, wyłoniła nam spod spodu, to sąd ostateczny, a więc jakieś przebudzenie, objawienie być może. Może jesteście właśnie w takim wznowieniu, wzniesieniu, odczuwaniu czegoś, co też oświeceniem dla niektórych jest. Takim duchowym wyzwaniem także. Głos wewnętrzny, jakiś przełom, odnowa. Może jakiś nowy początek dla kogoś, jakieś w każdym razie kosmiczne światło. I to takie idące, słuchajcie, z, w przyspieszonym tempie, sfokusowane na coś mocno konkretnego. Fajnie, bo być może czekaliście na to jakąś chwilę. Niekoniecznie musicie to odczuwać wszyscy. Pamiętajcie, czytania są ogólne, ale być może jest to znak dla niektórych, że jest to takie właśnie, um, że jest taka energia, że przyświeca Wam taka energia takiej wzniosłości czy poczucia czegoś, co ma głębsze znaczenie, to duchowe przede wszystkim. Zobaczmy, jak ten miesiąc będzie chciał się dookreślić nam w szczegółach. A więc tak jak zawsze pytamy o wyzwanie to materialne, to takie przyziemne. Jeżeli chodzi o miesiąc maj dla Skorpiona. Miesiąc maj i Skorpion. Jakie wyzwanie czeka Skorpiony w codzienności, w sprawach tych przyziemnych? Jakie, jaka trudność może tutaj doświadczać Skorpiony i co jest radą dla Was? Co jest wyzwaniem w miłości, w sprawach uczuciowych dla Skorpionów? Co jest trudnością? Co jest trudnością dla Skorpiona? No zostawimy sobie. I co jest radą? Ojej. Podwójnie Wam się pokazują karty, ale okej, szanujemy. Pod spodem fantastyczna gwiazda, słuchajcie, energia też inspiracji, tego, żeby coś zrobić w kierunku tej gwiazdy, żeby po prostu też zaufać sobie, jeżeli chodzi o waszą, waszą moc, moc, moc. O tej mocy za chwilę jeszcze powiemy. Może się nadarzyć jakaś okazja, słuchajcie, do tego, żeby przełamać pewien impas dla niektórych. Czytamy dobre znaki, czytamy w ogóle ogólnie wszystko to, co w pozytywie. Natomiast no, czasami muszę wspomnieć o tych negatywnych aspektach także. No i słuchajcie, to co się pokazuje, jeżeli chodzi o kwestię materii, ona się gdzieś tutaj miesza z uczuciami, a więc być może jesteście w Tak jak pokazało się to na początku, w tym oświeceniu, w tym pobudzeniu, w jakimś wewnętrznym głosie, czasami takim głosie sumienia, więc sumienie może komuś gdzieś doskwierać, może się odzywać. To są też takie, słuchajcie, powroty, przypływy, emocje, które gdzieś może też nawołują Was. No i w tych nawoływaniach w materii pokazuje się dosyć dużo wody, bo pokazują się uczucia, a więc ten miesiąc maj może gdzieś tymi uczuciami żonglować i przerzucać w jakiś sposób na sprawy materialne wasze postrzeganie tego, co tą materią jest i jak ją odbierać lub jak ją właśnie pielęgnować, tak bym powiedziała. Słuchajcie, dla niektórych mogą tutaj być rozczarowujące kwestie w tym miesiącu, jeżeli chodzi o być może edukację Waszych dzieci, a więc to, czy właśnie, czy dzieci idą w kierunku tego, czego by chciały, co też jest dla nich ważne, co im sprawia przyjemność, czy ma to sens, jest to zasadne względem tego, co świat również niesie. Dla innych powiem tak, Wasza rodzicielskość i Wasze decyzje, Wasze światło rzucone na czyjeś decyzje, uważajcie, aby nie było zbyt radykalne, ale też musicie trzymać rękę na pulsie, aby te swoje pociechy gdzieś ukierunkować, żeby im pomóc, żeby też to, co Wy już wiecie z doświadczenia, móc wykorzystać jako nie siłę perswazji czy jakiegoś autorytetu, ale bardziej jako taką energię wspomagającą to, co daje dobrą, fajną atmosferę, przede wszystkim między Wami. Gwiazda w tle pokazuje, że być może ten miesiąc będzie taki rozmarzony, marzycielski, może trochę też daleki od tego, co realne. A więc tutaj może będziecie się skupiać za bardzo właśnie na tych odpływach i przypływach, na tych emocjach, które gdzieś tą gwiazdą sterują. A więc może to być miesiąc jasnych perspektyw, ale i dużych nadziei. Mogą tu się dziać fajne, nowe, uzdrawiające i twórcze z sukcesem kierunki. No ale też możecie i jesteście do tego nakłaniani, aby iść i kierować się w stronę tego, co jest zasadą, a która Wam przyświeca, albo jakimś spektrum moralnym, które mogłoby w jakiś sposób odwołać się do tego, co u Was bardziej rozsądkowe. Ten miesiąc może pokazywać w kwestiach materii, że właśnie, że coś może być rozczarowujące, że coś może być niezbyt satysfakcjonujące, albo po prostu jakoś tak wyzwaniem dla Was jest to, żeby urozmaicić to, co wydaje się monotonią. To, co nie do końca może być pobudzające lub takie górnolotne. Aby samemu tworzyć te okazje lub tworzyć możliwości i z niczego robić coś, tak bym powiedziała. A więc tak gdzieś tutaj Adam Słodowy mi się pokazuje w tle.
Że właśnie, że czasami trzeba będzie może coś wykombinować, coś uszyć bezkosztowo, ale z pomysłem i wkładając w to niebagatelną energię serca. I to są Wasze wyzwania, to są Wasze potykajki, aby nie zabrakło Wam tej inspiracji, aby nie zabrakło Wam także wyobraźni i takiego uatrakcyjnienia pewnych spraw. Ważna w tym miesiącu może być dla Was atrakcyjność w ogóle, jeżeli chodzi o tę materię, a więc czy Wasza, czy sytuacji, czy okazji, czy możliwości Wam podarowanych, po to, żeby też pobudzić, obudzić w sobie ten potencjał. To może być taki miesiąc, który będzie chciał Was do tego nakłaniać. Wyzwaniem, czy też trudnością dla Was może też być jakaś lojalność względem, no właśnie, sytuacji, możliwości, okazji, tego, za czym Wy również biegniecie, dokąd zmierzacie, jak patrzycie na siebie. Pamiętajcie, nie zapatrujcie się w, nie, nie zagłębiajcie się w to, co jest pewnego rodzaju dystansem, ale idźcie w stronę tego, co jest mądrzejsze. I tak radzi również ten miesiąc, a więc kieruj się w stronę tego, co jest bardziej zasadne, tego, co jest bardziej zharmonizowane, społeczne, działające także w zgodzie, no i w poczuciu tej, tego ogólnego dobra. A więc Skorpionie, nie wycofuj się z na przykład danego już wcześniej słowa, ale także postaraj się działać zgodnie z, z tym morale, które przyświeca także i Tobie, jeżeli chodzi o budowanie swojego świata, swojego świata marzeń, swojego świata możliwości i relacji przede wszystkim. Jeżeli chodzi o uczucia, słuchajcie, pokazuje się trójka, trójka kielichów jako wyzwanie, więc może to być jakaś impreza, może to być jakieś świętowanie, jakiś sukces, tak, aby go odnieść, aby go czuć, aby też dzielić się tą, tą przestrzenią radości z innymi. No i słuchajcie, trudnością w tym wszystkim jest, powiem tak, dla jednej, dla jednego skorpiona jest taki, takie przesłanie, że gdzieś tutaj coś, co było długo planowane w intencjach, w emocjach, w nadziejach na to, że będzie to czymś bardziej, może faktycznie Was rozczarować. No i tutaj chodzi o takie jakieś nastawienie do tego, co miałoby przyjść, a to, czym to faktycznie nie będzie. Wyzwaniem czy też trudnością będzie to, żeby uznać coś, co nie wypali lub co się nie da z, połączyć, przekonać kogoś do czegoś, albo przyspieszyć pewnych kroków teraz i już i natychmiast. A więc dla kogoś jest taka informacja i wcale się tutaj nie obrażajcie, czy też nie bierzcie tego do siebie zbyt mocno. No ale też tutaj się pokazuje, że właśnie niekoniecznie twoje, twoje plany, drogi Skorpionie, muszą przyświecać także innym i tym, którzy tworzą z Tobą wspólnotę. Natomiast To, co jest dla Was trudnością w miłości, to też takie usystematyzowanie swoich uczuć, a więc chęć zadbania o emocje, o ich płynność, o ich taką stabilność także, aby one nie były pewnego rodzaju sinusoidą, aby to nie działało tylko pod wpływem pewnych niedojrzałych bodźców, kaprysów czy jakiegoś takiego właśnie znudzenia. Niektórzy mają w wyzwaniu to, co jest pewnego rodzaju trójkątem, tym, co jest może kwestią, no właśnie, wyjścia naprzeciw temu, czym on jest, kim jest ta społeczność, kim są ci ludzie, co mnie raduje, co mnie cieszy, co daje mi także poczucie satysfakcji, na ile związek, w którym jestem lub na ile relacja, w której, do której dążę, daje mi poczucie rozwoju, takiego związanego z nową pasją, czy z poszerzaniem także możliwości samego siebie i widzenia czegoś w trójwymiarze. A więc ten trójwymiar tutaj mi się dosyć mocno pokazuje, żebyście też nie bagatelizowały znaków, sygnałów, które ewidentnie komuś wskazują na to, że prędzej czy później to, na co stawiacie dzisiaj, to z czym macie, wiążecie być może duże nadzieje i bardzo byście chciały, drogie skorpiony, niekoniecznie musi być tak bliskie tamtej stronie jak Wam. No i przez to powinnyście w sobie wyrobić pewną większą być może wstrzemięźliwość względem tej osoby, tej sytuacji, czy w ogóle jakiegoś pomysłu. Bo powiem, dla niektórych ten pomysł, z którym się niesiecie, wymaga na przykład czy przeczekania, czy zobaczenia tego w innej perspektywie, albo ubrania tego trochę w inną strukturę, aby mogło, aby nie zaszkodziło Wam to w taki sposób, jak sobie tego nie życzycie, ale żebyście też miały satysfakcję, że zrobiłyście jakiś krok podobny temu, z którym się niesiecie. Ale zawirowane, ale zakręcone. Mam nadzieję, że ci, którzy mieli to zrozumieć, zrozumieją. No i słuchajcie, radą dla Was jest w tej miłości powstrzymanie tego, co jakimś takim, no, impulsem być może niekiedy jest, być może powstrzymanie pewnych gorzkich słów, być może powstrzymanie także siebie przed tym, co stanowi Waszą jakąś bestię. Radą dla niektórych skorpionów jest także wesprzyj się siłą i mądrością jakiejś wagi, a więc podaruj sobie na przykład jej pomocną dłoń, albo wsłuchaj się w jej rady lub patrz na jej doświadczenie. Tu także w tej radzie pokazuje się wytrwaj przy swoich y, założeniach, przy swoich wyciągniętych już wcześniej wnioskach, kalkulacjach, czy jakimś takim właśnie oglądzie sytuacji, a więc analizie, którą już wcześniej, drogi Skorpionie, poczyniłeś. Nie odwracaj się za siebie, a jeżeli się odwracasz za siebie, to tylko po to, żeby zweryfikować to, co w emocjach Twoich wzrasta i sprawia, że budujesz w sobie właśnie tę wspomnianą siłę. Siłę argumentu, siłę niezależności i takiego poczucia samostanowienia. A więc to jest dla Was radą tutaj w tej, w tej kwestii uczuć. Dla niektórych skorpionów powiem tak, nie cofaj się w tych procesach, w których, do których masz może jakiś sentyment, czy Gdzieś jeszcze serce Cię ciągnie. Pamiętaj, tak jak powiedziałam, tu mi się to wyraźnie w tych kartach pokazuje, nie ciągnij czegoś na siłę, co absolutnie nie rokuje niczym i lepszym na pewno nie będzie niż to, co zapowiada ta sytuacja, ta relacja, zachowanie czyjeś lub intencje, których zmienić po prostu się nie da. I nie od Ciebie one zależą, czy od Twojego sposobu na nie. Twoja kreacja na wiele się nie zda, jeżeli komuś w czymś brakuje pewnych zasad. Twoje zasady nie powinieneś w żaden sposób łamać i iść na żaden kompromis, natomiast postaraj się zadbać o siebie i o to, co Tobie sprawia przyjemność, co Tobie daje radość, żeby tej radości w żaden sposób nie tracić. Pamiętajcie, że przeszkadzajką na ten miesiąc w sprawach materialnych, ale i tych sercowych może być czyjaś wasza lub, no właśnie, sytuacyjna niedojrzałość. Jakaś, słuchajcie, jakiś poryw serca taki, który może być sentymentalnie także nadwrażliwy, zbyt wolny, zbyt młodzieńczy i zbyt frywolny. A więc tutaj sprawa do określenia warunków <laughs> tego, co stanowi jakiś, no jakąś, słuchajcie, kotwicę w tym wszystkim dla Was bezpieczną, taką, która nie wytrąca Was, natomiast ukierunkowuje Was w stronę zyskania siły, zyskania pozycji, a nie jej utraty. Jakie, słuchajcie, jeszcze, jaka, aha, jeszcze zanim afirmacja, to co Wam się, skorpiony, może udać? Oczywiście pamiętajcie, nie wszystkim i nie, w, no i nie w każdym spektrum, ale co się może udać skorpionom w miesiącu maju? Pokazał się Wam rycerz również emocji. A więc to, co może Wam się udać, to jakaś, słuchajcie, fenomenalność, jakaś nowość, coś, co będzie także rozwojowe, pamiętajcie. Może też Wam się udać właśnie jakaś odkrywcza metoda na siebie lub sposób na coś. To jest także, słuchajcie, podróż, przyjazd, wyjazd, coś, co jest związane z ruchem także. Ta karta również dla Was może oznaczać w tym czytaniu, że uda Wam się przełamać pewien schemat zachowań, a więc przejść właśnie poza tę stagnację, czy poza takie poczucie, jeżeli ono Wam faktycznie towarzyszy, tego, co jest pewnego rodzaju niemocą, zablokowaniem, zawieszeniem się na jakimś negatywnym aspekcie względem tej atrakcyjności czegoś, kogoś, siebie także. A więc tutaj być może będziecie po prostu przekraczać swoje możliwości, czy też będziecie mieli taką smykałkę, zdolność, no, umiejętności widzenia kolejnych kroków do tego, żeby osiągnąć swoje cele. Fajnie, fajny miesiąc, tylko że taki mm, wymagający od Was chęci, drogie skorpiony, przede wszystkim. I zawierzenia temu, co, co już wiecie lub co wiedzieć powinniście. Jaka afirmacja dla skorpionów na miesiąc maj? Skorpion w maju. Jaka afirmacja dla skorpiona?
I zobaczcie, a propos emocji i tego, co wasze, co tą zasadą gdzieś już wspomnianą przeze mnie jest, tą moralnością także, lojalnością wobec samego siebie, czy tego, w co się wierzy. W momencie, kiedy połączę się ze swoją duchowością i jej bogactwem, wówczas otworzę się na to kosmiczne czy boskie przewodnictwo. Jasne, zrównoważone, z wielką mądrością. A więc takie przesłanie dla Was, drogie skorpiony, które pokazuje wyraźnie, że no właśnie, wiara czyni cuda, ale to jest wiara przede wszystkim w samego siebie, a więc niezaprzeczanie swojej sile, czy też inaczej, niezawierzanie temu, co, co nie płynie od Waszego serca lub co przymusza także innych w, w intencjach Waszych. A więc tak się tutaj to pokazuje. I na dopełnienie, wyciągając dla Was kierunki tego miesiąca, pokazało się właśnie zaufanie. Zaufaj swojej intuicji, temu, kim jesteś, w odczuwaniu swojej wiedzy i doświadczeniu. A więc, drogie skorpiony, nie ciągnijcie kogoś lub czegoś na siłę. Trzymajcie się dzielnie, inspirujcie się tym, co nowe i postawcie na swoją jakość. Tak mówi ten miesiąc, do niektórych przynajmniej z Was. Trzymajcie się, zostawcie komentarz, łapkę i co? I słyszymy się w kolejnych czytaniach. Zapraszam, Strzelce. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!